Cześć, ja jestem Dominika i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam pięć sposobów, jak zrobić maseczki z użyciem winogrona. Zapraszam! Do pierwszej maseczki będą nam potrzebne takie produkty jak oliwa, winogrona oraz połowa cytryny. Pierwszą maseczką będzie maseczka peelingująca. Tak jak wspomniałam, będzie nam do tego potrzebne winogrono. Tak jak tutaj widać, ja już sobie przygotowałam winogrona, rozgniotłam je widelcem i teraz będę dodawać kilka kropel soku z cytryny. Następnie będę dolewać kilka kropel oliwy. Ja używam oliwy z winogrona, ale także możecie użyć oliwy z oliwek. Następnie wszystko mieszam. Tak wykonaną maseczkę możecie nałożyć na twarz i zostawić na piętnaście minut. Jest tutaj sok z cytryny, oczywiście jeśli Was uczula, nie musicie go dodawać. Do drugiej maseczki będą nam potrzebne takie składniki jak oliwa, winogrona, jedno żółtko jajka oraz jedna łyżeczka serku homogenizowanego. Następną maseczką będzie maseczka odżywcza. Tak jak poprzednio, będziemy używać winogron i także sobie je już rozgniotłam. Dodajemy teraz łyżkę serku, jedno żółtko jajka oraz oliwę. Ja używam ponownie oliwy z pestek winogron. Dodajemy jej tak naprawdę na oko i tak jak wcześniej możecie użyć także oliwy z oliwek. I teraz mieszamy. Maseczkę tą nakładamy na twarz i trzymamy ją przez dwadzieścia minut na twarzy. Przejdźmy do kolejnej maseczki. Do maseczki ujędrniającej będzie potrzebna nam oliwa, winogrona, jedna łyżka mąki ziemniaczanej oraz jedna łyżka miodu. W naszym przepisie na kolejną maseczkę znowu pojawia się winogron. Tak samo sobie już go przygotowałam jak wcześniej. I dodajemy teraz łyżkę miodu. Dodaj, dodaję łyżkę skrobi oraz trochę oliwy.
I mieszamy. Maseczka ta ma zadanie ujędrniać naszą skórę oraz jednocześnie wyrównuje nasz koloryt skóry. Nakładamy ją na twarz i trzymają, trzymamy ją przez dwadzieścia minut, tak jak w ostatniej. Na maseczkę do rąk będą nam potrzebne takie składniki jak oliwa, winogrona, łyżka miodu oraz trochę twarogu. Gdy winogrona już mamy rozgniecione, dodajemy łyżkę miodu, trochę twarogu oraz odrobinę oliwy. Tak przygotowaną maseczkę nakładamy na swoje dłonie i przykrywamy je takimi na przykład rękawiczkami wielorazowego użytku. Jeśli nie macie takich, możecie także użyć foliowych, a jak nie macie rękawiczek foliowych, to chociażby worki, woreczki foliowe też się nadadzą. Trzymamy taką maseczkę na swoich dłoniach przez około trzydzieści minut i taka mała, taki mały protip. Możecie także wsmarować tą maseczkę w swoje paznokcie, jeśli macie kruche, one wzmacniają właśnie nasze pazurki. Więc moim zdaniem bardzo fajna sprawa. Zachęcam do zrobienia właśnie takiego, takiej maseczki dla naszych dłoni. Następna maseczka będzie idealna dla osób, które się nie wysypiają, czy też mają problemy z opuchlizną pod oczami. Przejdźmy do niej. Do ostatniej maseczki będzie nam potrzebne mleko oraz winogron. Tym razem nie będziemy rozgniatać winogron, a będziemy je kroić w plastry. Zaczynamy! Gdy nasze winogrona są już pokrojone w plastry, wkładamy je do naczynia z zimnym mlekiem. W ten oto sposób uzyskamy plastry pod cienie oraz nawory. Tak zamoczone nasze winogrona w mleku, ja radzę Wam wstawić na noc jeszcze do lodówki, żeby to mleko mogło się, tak powiedzmy, wchłonąć w te winogrona. I następnego dnia z rana wyjąć kawałki winogron i położyć sobie pod oczy.
Takie płatki z winogron możecie trzymać dziesięć piętnaście minut. Podsumowując, wszystkie te maseczki możecie trzymać trzy dni w lodówce. Dajcie znać w komentarzach, która maseczka Wam się najbardziej spodobała. Gdybym miała wybrać osobiście swojego faworyta, wybrałabym tą z mlekiem oraz z winogronem pod oczy, ponieważ jest prosta, szybka i skuteczna. Czego chcieć więcej? Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Lajkujcie, komentujcie tam na dole i pozdrawiam!